Atrakcyjniejszy jest mężczyzna, który ma brodę ogoloną.
Zadbany mężczyzna z lekkim zarostem, ale nie z brodą.
Generalnie, jeżeli mężczyzna jest zadbany i ma brodę, to w sumie w porządku.
Człowiek nie powinien nosić zarostu.
Czy tak jak krzyczą tytuły gazet, brodaci faceci faktycznie są brudniejsi niż psy? A ich brody to istny klozet? Kilka lat temu pojawiły się badania meksykańskich naukowców, które sugerowały, że broda jest siedliskiem bakterii kałowych. Żeby skonfrontować wyniki meksykańskich badań, pobrano wymazy z kilkunastu przypadkowych bród. Czy po ich opublikowaniu sprzedaż maszynek do golenia znów wzrośnie? Zobaczymy. A w oczekiwaniu na wynik przyjrzyjmy się historii męskiego zarostu, który jak widać wywołuje sporo kontrowersji. Już mężczyźni pojawiający się w sztuce kultur Mezopotamii mieli starannie plecione, imponującej długości brody. Upiększaniu bród w starożytności poświęcano wiele energii. Farbowano je henną, wplatano w nie ozdoby, a nawet posypywano złotym pyłem. Broda była wręcz czczona. Ucięcie jej komuś było uważane za obrazę i mogło doprowadzić do wojny. Historia bród i wąsów nie kończy się rzecz jasna na czasach antycznych. Były one niezwykle ważne dla ludzi średniowiecza i kolejnych epok i religii, choćby islamu.
Uh, to, to have a beard is um, largely connected with the practice of the Prophet Muhammad, peace be upon him. By growing a beard, I feel like I'm doing what the Prophet, peace be upon him, mm-hmm. did.
Dziś brody i wąsy ponownie budzą emocje, tym razem związane z ich higienicznością. Pora zatem odpowiedzieć na pytanie, czy broda jest higieniczna, czy niehigieniczna. Wynik testu zrobionego na polskich ulicach potwierdza badania zagranicznych naukowców. W ośmiu na dziesięć zarostów znaleziono podwyższoną ilość drobnoustrojów i bakterii, w tym niestety bakterie kałowe. Ale czy poza tym, że samo słowo kałowe nie brzmi dobrze, to brodacze powinni masowo zacząć golić brody, zanim posypie się fala rozwodów z powodu brudnych włosów na twarzy? Badacze i lekarze jednak uspokajają. Cała nasza skóra jest siedliskiem bakterii. Wprawdzie w męskiej brodzie bakterii jest więcej niż w sierści czworonoga, ale czy naprawdę możemy stwierdzić, że brodacz jest brudniejszy od psa? Nie do końca. Dla porównania, na podłodze w naszych mieszkaniach znajduje się podobna ilość bakterii jak w publicznym szalecie, a jednak ciężko byłoby nam stanąć tam bosą stopą, co innego we własnym domu. Podobnie jest z porównaniem męskiej brody i psiej sierści. Co więcej, ciekawe badanie opublikowane w Journal of Hospital Infection wykazało, że mężczyźni bez zarostu mają więcej pewnych rodzajów bakterii niż brodaci panowie. Co potwierdza tylko tezę, że bakterie towarzyszą nam niezależnie od tego, czy jesteśmy posiadaczami zarostu, czy też nie.